Statystycznie tylko 3% rynku docelowego Twojej firmy znajduje się obecnie w trybie aktywnych poszukiwań i rozważa zakupy. Co zatem z całą resztą? 17% się edukuje, 20% widzi problem, a ostatnie 60% może nawet nie być świadome. Cała Twoja konkurencja wspina się właśnie na sam szczyt tej piramidy i uczestniczy w krwawej jatce, walcząc z innymi firmami o klientów w trybie kupowania. Czy da się tego uniknąć i zdobywać klientów trochę od zaplecza, unikając całkowicie tej walki na froncie? Powyższa statystyka to teoria większego rynku, którą dzisiaj sprytnie wykorzystamy, tworząc w oparciu o tą wiedzę lejek marketingowy, który będzie uświadamiał, edukował i przyprowadzał Ci potencjalnych klientów niemalże na automacie. Bez konieczności walki w tym czerwonym stawie pełnym Twojej konkurencji. No ale co ma lejek do piramidy? Rozważamy całą podróż potencjalnego klienta na drodze przez różne etapy świadomości. Od momentu, kiedy w ogóle nas nie zna, do momentu, kiedy staje się naszym klientem. Wrzucanie przez nas w rynek wartości w postaci edukacyjnych treści powoduje, że zaczynamy generować dobrą wolę i pozytywne emocje w odbiorcach, dosłownie inwestując w ludzi, których jeszcze nawet nie znamy. Zamiast celować w 3% poszukujących, rozpoczynamy z całą resztą drogę od samego początku. Dzięki temu, że budujemy to online, możemy właśnie działać w skali, budować świadomość równolegle w wielu firmach i wpływać jednocześnie na wielu ludzi na wielu etapach, co właśnie sprawia, że piramida staje się lejkiem. Nasz lejek ma 4 etapy i adresuje wszystkie obszary teorii większego rynku. Najgorętsze 3% adresujemy stronami ofert, 17% w poszukiwaniach oraz 20% ze świadomością problemu adresujemy treścią edukacyjną, a największe 60% zaczepiamy i wciągamy w nasz świat wartościową reklamą, treścią oraz bezpłatną wiedzą opartą na wyzwaniach, problemach i korzyściach. Mechanizmy tego typu oczywiście mogą być bardzo skomplikowane, ale żeby nie przekombinować, pokażę Wam najprostszy możliwy schemat, który, jak zobaczycie później, będzie można dowolnie rozwijać. Wszystko, czego potrzebujesz, to ruch, wartość, komunikacja i Twoja oferta. Skoro wiemy już, że podróż po lejku zaczyna się od podróżnika, którym jest nasz potencjalny klient, to jak w takim razie stworzyć mu pierwszy drogowskaz, by skierować go na właściwą ścieżkę? Drogowskaz w tym ujęciu to po prostu reklama powodująca zwrócenie uwagi, a pierwszy krok w naszym kierunku to klik w tą reklamę. Mówiąc marketingowo, na samej górze ściągamy do siebie kliknięcia i ruch. I możemy to zrobić na wiele różnych sposobów. Przy pomocy SEO, tworząc content, otrzymując polecenia od partnerów, publikując artykuły w innych mediach, dogadując się z influencerami, nawet takim filmem na YouTube jak ten. Skupimy się natomiast na reklamie płatnej, bo ten przykład będzie łatwy do wyjaśnienia. Weźmy taki LinkedIn dla uproszczenia. Kupujemy na LinkedIn wyświetlenia naszej reklamy, czyli ekspozycję ludzkich gałek ocznych na nasz baner. To jak wiadomo, dwie gałki oczne to jedno wyświetlenie, chyba że sprzedajemy do cyklopów.
Najczęstszy problem, który pojawia się na tym etapie, to właśnie próba ustrzelenia najgorętszej części rynku, czyli sprzedawanie od początku na pierwszym punkcie styku od razu w reklamie. Kup pan stronę, kup pan system IT, kup dewelopera, kup wdrożenie CRM i tak dalej. No i najprostsza droga do wykorzystania tej sytuacji na naszą korzyść to właśnie prowadzenie wartością. I zapamiętajmy to hasło, bo będziemy do niego jeszcze wracać. Idealna reklama to taka, którą klikniesz nawet jak jej nie potrzebujesz. Wyobraźmy sobie taki przykład. Załóżmy, że jest 19, już po pracy wszedłeś z ciekawości na LinkedIna, no bo wiadomo, co tu lepszego robić, i scrollujesz kilka postów na swoim feedzie. Masz firmę, ale nie jesteś na etapie poszukiwań nowej strony www, przykładowo. Bo twoja obecna, powiedzmy, że działa ok, więc trafiasz na reklamy pierwszego reklamodawcy, który pisze w swoich reklamach. Zbudujemy twoją stronę www. Twoja nowoczesna strona, która przyciąga klientów. Albo generuj leady stroną www. Co może niekoniecznie z Tobą rezonuje, bo nawet nie wiesz, czy tego potrzebujesz. Może Twoją stroną zajmuje się dział marketingu, a może uważasz, że przecież u Ciebie wszystko gra. Wyobraźmy sobie alternatywną rzeczywistość, gdzie drugi reklamodawca, który też robi reklamę, promuje treści w stylu jak dostarczać stroną www leady do działu handlowego, pobierz poradnik. Sprawdź, gdzie uciekają Ci pieniądze, poznaj 5 kluczowych metryk Twojej strony www. Albo od 0 do 100 tysięcy wygenerowanych przy pomocy www w branży IT. Pobierz case study. Jak masz wenę, to może pomyślisz, a że strona jest ok, ale co mi szkodzi, zobaczę, co tam piszą. No i kto waszym zdaniem osiągnął lepszy efekt? Reklamodawca 1, który celuje w 3% gotowego rynku, czy reklamodawca drugi, który rozpatruje całe 100%? No i oto on, w spektrum reklamowym najbardziej skrajny i najmniej sprzedażowy sposób na wciągnięcie kogoś w nasz świat. Stosowany przez marketerów jak David Ogilvy już kilkadziesiąt lat temu. Wygraliśmy klik, hura! Co dalej w takim razie? Lądujemy na drugim etapie naszego lejka, czyli mikrozaangażowaniu. Najważniejsze teraz to zdobyć adres e-mail naszego odbiorcy, by móc zostać z nim w dalszym kontakcie. Tylko jak to zrobić, jeżeli sam zapis do newslettera, no to wydaje się jednak trochę mało. Grunt to nie przerwać ciągu przyczynowo-skutkowego, który wzbudził zainteresowanie naszego odbiorcy na samym początku. Jeśli w reklamie oferowaliśmy wartość, no to <laughs> teraz wypadałoby ją dowieść. W praktyce po prostu umożliwiamy odebranie naszego materiału na stronie lądowania i to może być różnego rodzaju materiał, taki jak pobranie checklisty, PDF ze wskazówkami, raport dotyczący ważnego obszaru, webinar pokazujący rozwiązanie problemu, zapis na darmowe szkolenie wideo i tak dalej. Z tym, że jeżeli to jest rzeczywiście pierwszy styk odbiorcy z naszą marką, no to naturalnie chcemy, żeby to było coś, co urywa tyłek. Takie żywe złoto, któremu ofiarujemy. Idealnie, jeżeli przybliży naszego odbiorcę do obiecywanej korzyści. Najprościej można byłoby powiedzieć tutaj, daj za darmo coś tak dobrego, że odbiorca się zachwyci. Celem oferowanego tutaj materiału jest nieświadomych uświadomić, A świadomym zacząć pomagać. Czyli jeżeli ktoś wcześniej nie wiedział, że jego strona może pomóc w jego firmie wspierać dział handlowy w generowaniu leadów, no to teraz już wie. Natomiast jeżeli nie stosował taktyk na stronie, które mogą mu w tym pomóc, no to teraz będzie w stanie jakiś mechanizm samodzielnie lub z pomocą na przykład swojego zespołu wdrożyć. Nasz obowiązek to po prostu zawsze zostawiać odbiorcę w lepszym stanie niż był wcześniej, oświecać go i bezinteresownie pomagać. Jeżeli dotrzymaliśmy obietnicy danej w reklamie i po wylądowaniu na naszej stronie odbiorca zobaczył to, na co liczył, to istnieją szanse, że aby to otrzymać, zostawi nam swój adres e-mail, na który daną wartość mu wyślemy. W pierwszym mailu udostępniamy obiecany materiał, co prowadzi nas do kolejnego etapu, którym jest środek lejka. Daliśmy już coś dobrego na początku, więc teraz dla odmiany sprzedajemy. Nie, nie, żartuję. Dajemy jeszcze więcej wartości. Częsty problem to jest już nachalna sprzedaż zaraz w pierwszym mailu. Ktoś otwiera tego maila, pobiera naszego e-booka, webinar czy cokolwiek, co wartościowego właśnie mu wysłaliśmy, a w drugim mailu piszemy mu już: słuchaj, umów się na rozmowę i kup. No i mam wrażenie, że to tak jakby na pierwszej randce już proponować ślub. Takie pięknie brzmiące słowo nurturing, czyli z angielskiego pielęgnacja. Dajemy kolejne wartościowe treści. Idealnie jeśli w firmie mamy po prostu cykliczny, cotygodniowy plan publikacji, w którym poruszamy aktualną rynkowo i istotną wiedzę na bieżąco lub publikujemy na temat tego, co pojawia się w naszym kanale, podcaście czy gdzieś indziej. No i zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszędzie jest tak idealnie, więc alternatywnie możemy po prostu ustawić prostą kolejkę wiadomości, która przeprowadzi naszego czytelnika w kilka tygodni przez najważniejszą wiedzę dotyczącą naszego obszaru wsparcia. Warto jedynie zadbać o to, by te treści się za szybko nie przedawniły. Przykładowo, jeżeli ktoś pobrał materiał dotyczący generowania leadów stroną, to prawdopodobnie nie obrazi się, jeśli w następnych mailach pokażemy mu 3 nasze ulubione narzędzia, przykłady 5 najlepszych lead magnetów, sposób na integrację strony z CRM i tak dalej. Analogicznie dla innej branży, zakładając na przykład, że inżynier procesu w firmie produkcyjnej wyliczył sobie już koszt inwestycji naszym kalkulatorem online i mamy do niego mail, to też prawdopodobnie on będzie spoko z tym, że podamy mu jeszcze 4 przykłady automatyzacji do kontroli jakości, 10 argumentów na przekonanie zarządu, czy 5 metod na poprawienie kontroli ludzkiej i inne tego typu. Tworzenie tego w ten sposób tworzy pewnego rodzaju FOMO, czyli strach przed tym, co nas omija. Kiedy treści są aż tak dobre, że żal się zwyczajnie wypisywać, żeby nie przeoczyć czegoś istotnego. No i to jest właśnie ten efekt, który chcemy osiągnąć. Oczywiście maile to tylko jeden ze sposobów na utrzymanie kontaktu z naszym odbiorcą, który nie jest obecnie w potrzebie, ale zaczyna dojrzewać. I takie dojrzewanie może trwać tydzień, miesiąc, rok i więcej. Naszym obowiązkiem jest wtedy właśnie stale dostarczać wartości w tle i możemy to robić na wiele innych sposobów, publikując cykliczne edukacyjne treści na YouTubie, udzielając się w ramach podcastu, udostępniając wartościowe webinary, czy tworząc eksperckie teksty na naszym blogu. Ważne, by zwyczajnie mieć treści, na których czytelnik może polegać nie tylko pod kątem merytoryki, ale i cykliczności, no i pozostaje jeszcze sposób ich dystrybucji. Mail to najprostsza forma, którą omawiamy w tym filmie, ale równie dobrze możemy kierować do naszych treści przy pomocy retargetingu z platform takich jak Facebook, Google czy LinkedIn, A platformy typu YouTube same zadbają o wyświetlanie treści, jeżeli ona będzie wystarczająco dobra. Bazując na cyklicznym, solidnym kręgosłupie naszego lejka w postaci stale oferowanej wartości, możemy przejść do kolejnego etapu, czyli proponowania i przypominania. Trafiamy tym sposobem na koniec lejka, czyli jego dół. Mówi się, że proporcje wartości do sprzedawania powinny wynosić około 5 do 1, czyli na 5 ekspozycji na naszą wartość jedna rzeczywiście może być ofertą i to nie spowoduje irytacji w naszym odbiorcy. Bazują na tym wszystkie platformy społecznościowe, Netflixy, YouTube, Spotify, Instagram i tak dalej. Na kilka postów standardowych zazwyczaj zobaczycie, że jeden między nimi to jest reklama. No i wierzę, że przy miliardach użytkowników mają to zbadane. Upraszczając, można byłoby tu zastosować po prostu zasadę Pareto. 80% wartości do 20% ofert. Na przykład nasz mail w 80% może dawać wartościowe treści, a w 20% być mini ofertą. Albo na 5 wiadomości wysłanych, jedna z nich to może być w całości dobrze podana propozycja rozwiązania problemu naszego klienta. Kiedy 4 wiadomości przyszło z wartością, piąta może dostarczyć przedstawienia oferty, produktów czy usług. Po kolejnych 4 możemy pokazać korzyści naszej oferty. W następnym cyklu wspomnieć o kilku historiach sukcesu naszych klientów, w kolejnym o popularnych obiekcjach i często zadawanych pytaniach. Sęk to pokazać, że jesteśmy w stanie to zrobić szybciej, łatwiej albo lepiej, a co najważniejsze, w opłacalny dla nich sposób. No i zauważ, że nawet maile sprzedażowe prowadzą tutaj wartością. Proponowanie i przypominanie zostało tutaj użyte celowo. Nie zmuszamy nikogo do zakupu, po prostu proponujemy rozwiązanie, które może pomóc. Nie każemy umawiać się na spotkanie, przypominamy rozwiązanie i proponujemy konsultację albo oferujemy wycenę. Działając tym sposobem jesteśmy raczej szerpą pomocnym w drodze na wielotysięcznik, a nie sprzedawcą biletów na kurs widokowy. W miejscach proponowania rozwiązań odsyłamy zazwyczaj do stron ofert, czyli stron lądowania dotyczących produktu, usługi czy konsultacji, na których wezwanie do akcji zbliża naszego czytelnika do zamówienia lub porozmawiania o rozwiązaniu. Zauważ, że ofertowanie jest tylko możliwe, kiedy funkcjonuje utrzymanie. Czyli tak długo jak dajesz wartość, tak długo masz pretekst do tego, żeby zapraszać do rozmowy. Coś za coś chciałoby się powiedzieć. Im dłużej wytrzymasz w dawaniu wartości, tym dłużej możesz komunikować ofertę. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, jak zrobić taki landing ofertowy, na który będziesz odsyłać w tych wezwaniach, no to tutaj mam oczywiście dla Ciebie film, gdzie opisuję, jak stworzyć taką stronę. Cała rzecz polega na tym, że mimo tego, że myślimy o naszym kliencie w kontekście całego spektrum jego podróży zakupowej, to oczywiście nie pozostawiamy tych gotowych do rozmowy bez opieki. Mamy dla nich przygotowane strony lądowania i strony ofert, gdzie po prostu mogą już konkretnie rozwiązanie poznać, na wypadek, gdybyśmy przypadkiem trafili właśnie do tych 3%, gdzie wszyscy walczą o uwagę. Stworzenie takiego podstawowego lejka daje nam masę korzyści. Przede wszystkim pozwala naszym potencjalnym klientom podróżować po całym procesie samodzielnie we własnym zakresie, co zdejmuje nam potrzebę ich ręcznej edukacji, na przykład właśnie w trakcie rozmów sprzedażowych. W drugiej kolejności oczywiście piorunującą przewagą jest tutaj zakres, w którym komunikacja z naszym potencjalnym klientem się odbywa. No bo zauważcie, nie tylko dajemy opcję kontaktu tym, którzy są gotowi już teraz. Dzielimy się wiedzą z tymi, którzy jej poszukują i dajemy wartościowe materiały Pomocne na procesie edukacji. A dodatkowo tych, którzy nie wiedzą o problemie, zachęcamy do poznania możliwości i wciągamy w nasz świat. To prawie jakbyśmy przy pobieraniu wody z rzeki zastąpili durszlak solidnym, żeliwnym, nieprzeciekającym wiadrem. A wszystko to dzięki wspomnianej na początku teorii większego rynku. Jeżeli chcesz zbudować taki lejek w Twojej organizacji albo posiadasz już rozwiązanie, które chcesz rozwijać lub optymalizować, daj znać. Z przyjemnością pomożemy Ci je odpowiednio pomierzyć, stworzyć dodatkowe treści na wszystkich etapach, zdiagnozować, optymalizować źródła ruchu na górze, przygotować metody utrzymania w formie maili czy reklam i rozwinąć strony ofert czy landingi na samym dole. W ramach bezpłatnej konsultacji chętnie porozmawiamy o tym, jakie wyniki obecnie przynoszą Twoje rozwiązania i zaproponujemy kolejne kroki, które pomogą je usprawnić. Umów się na rozmowę, korzystając z linku w opisie tego filmu. Dzięki za oglądanie i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!